W tym filmie wyjaśnię Ci, jak działa ochrona przeciwpowodziowa oraz jakie istnieją techniczne i naturalne środki, aby chronić się przed powodzią. Dowiesz się, dlaczego te środki są tak ważne i jak mogą uczynić nasze życie bezpieczniejszym. Ochrona przeciwpowodziowa oznacza podejmowanie działań mających na celu zapobieganie szkodom spowodowanym przez zalania. Chodzi o to, aby woda nie powodowała poważnych zniszczeń na obszarach, które zwykle są suche. Wyróżnia się środki techniczne i naturalne. Oba rodzaje są ważne, aby zapewnić bezpieczne otoczenie. Techniczne środki ochrony przeciwpowodziowej obejmują budowę wałów, grobli i zapór. Konstrukcje te zatrzymują wodę i zapobiegają jej przedostawaniu się na tereny zamieszkane lub rolnicze. Często budowane są wzdłuż rzek lub na wybrzeżach. Środki techniczne są w wielu regionach niezbędnym elementem bezpieczeństwa. Naturalne środki wykorzystują siły natury do zapobiegania powodziom. Należą do nich renaturyzacja terenów zalewowych oraz zalesianie stref przybrzeżnych. Drzewa i rośliny mogą lepiej wchłaniać wodę i opóźniać jej odpływ. Środki te działają w zgodzie z naturą i często przynoszą dodatkowe korzyści. Wały i groble to konstrukcje, które utrzymują wodę w określonym obszarze. Buduje się je z ziemi, betonu lub stali i projektuje w taki sposób, aby wytrzymywały napór wody powodziowej. Konstrukcje te muszą być regularnie konserwowane, aby zachować swoją funkcję. W wielu krajach wały są najważniejszym środkiem ochrony przed powodzią. Ściany przeciwpowodziowe i zapory budowane są tam, gdzie poziom wody może gwałtownie wzrosnąć, na przykład na wybrzeżach lub przy dużych rzekach. Przepuszczają wodę tylko wtedy, gdy jest to bezpieczne, ale mogą ją zablokować w przypadku powodzi. Konstrukcje te zapewniają dodatkową ochronę i często są stosowane w dużych miastach. Chronią zarówno ludność, jak i cenną infrastrukturę. Renaturyzacja rzek pomaga przywrócić naturalny przepływ wody. Przykładem może być przywracanie prostowanych rzek do ich pierwotnego kształtu. Dzięki temu woda może spływać wolniej, a ryzyko powodzi się zmniejsza. Ten środek nie tylko wspomaga ochronę przeciwpowodziową, ale także poprawia warunki życia zwierząt i roślin. Drzewa i krzewy odgrywają ważną rolę w ochronie przeciwpowodziowej, ponieważ wchłaniają wodę i stabilizują glebę. Lasy przy rzekach mogą wolniej przyjmować wodę i zmniejszać ryzyko powodzi. Projekty zalesiania są szczególnie ważne w regionach często dotkniętych powodziami. Pomagają wzmocnić przyrodę, a jednocześnie chronić ludzi.
Zbiorniki retencyjne to sztucznie stworzone stawy lub magazyny wodne, które mogą przechwytywać nadmiar wody podczas ulewnych deszczy. Zatrzymują wodę i zapobiegają jej spływaniu na okoliczne tereny. Często budowane są w dolinach górskich lub przy rzekach, gdzie woda może szybko się podnosić. Zbiorniki retencyjne są skutecznym i koniecznym środkiem minimalizującym szkody powodziowe. Często stosuje się połączenie środków technicznych i naturalnych w celu poprawy ochrony przeciwpowodziowej. Na przykład wał może być uzupełniony przez renaturyzację brzegów rzeki. Takie połączenie ma tę zaletę, że chroni zarówno przyrodę, jak i zwiększa bezpieczeństwo techniczne. W wielu regionach to właśnie ta mieszanka jest najlepszym sposobem na zapobieganie powodziom.